Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z rodziny Melon w naszym Legacy. Madzia właśnie płonie, chyba muszę interweniować. Weź się ugaś. Um, poprosiłam ją, żeby zrobiła jajka na toście. I to by było na tyle <laughs> z gotowania. Nie, ja nie wierzę. Wiesz co, nie myj się, ogarnij trochę ogród. Ja nie możesz. Dobra, to się umyj, no. Mm, Bożydar, weź sobie coś tam zjedz po prostu. Teraz nawet nas nie stać na to, żeby to zamienić. <laughs> Ojej. No ale tak, e, Madzia nie ma ani jednego punktu gotowania. Pokaż nosie. No. Ani, ani. Bożydar ma dwa. Także teoretycznie on powinien to robić, ale stwierdziłam, że ee, <laughs> dadzą radę. No to dali. Okej, Bożydar. Mm. Słuchaj, weź ty idź łowić. Tak. A Madzia, ty ja cię proszę, pielęgnuj ogród. Um, Bożydar, ale ty miałeś um, inne rzeczy robić. Aha, <laughs> dobra, no to idź do pracy. Gadaj tam z ludźmi. Może ci się towarzystwo trochę poprawi. No, a Madzia tutaj e, śmigaj. Um, improwizuj. No. Kurde, ileś zarobiła, babo. Wiesz co, możesz się zająć tutaj e, czarowaniem. Tylko czy możesz wytrzeć to? Okej. Weź tam jeszcze sobie siknij i będziesz magię praktyczną się uczyć. Okej.
Evane.
Okej. Idź podlej.
Um, czemu ja kliknęłam w mapę? Nie. Czekaj, wróć. Chciałam, żebyś ty szedł sobie e, łowić. Idź na ryby po prostu. Dobra, ćwicz nieokiełznaną, bo chcę, żebyś zdobyła tam jakiś czar. Okej. I teraz tak. Um, znajdźmy tutaj kogoś. Jakiegokolwiek sima. A w sumie dobra. Rzuć na tą babę. Rzuć na nią czystość.
Durfnum Imbatu.
Okej. No i musimy jeszcze e, na tyle ci robić rzeczy. <laughs> Obawa przed ogniem. Ćwicz nieokiełznaną magię, e, żebyś dostała tutaj kolejny punkt. A ty? Co masz na czwartym poziomie już? Wędkarstwo. Śpiewanie ci trzeba będzie jeszcze podnieść. Ogrodnictwo. No i sprawność fizyczną. <gasps> Dobra, chodźcie na jarmark. Pewnie, że tak. Mhm, oczywiście Michael. No i tak, czy możecie coś sobie tutaj kupić? Nie wiem, róbcie co chcecie.
Please, Snoba.
<gasps> Nie, proś o chipsy może, co? A jakbyście tak się... Hmm, poćwicz sobie śpiewanie. A ty, Madzia?
Huh?
Z kim ty gadasz? A przyjaźnie powitaj. Ciekawe, czy możesz, nie mieszkając w Henford on Bagley, jakieś tam, wiecie, te przysługi sąsiedzkie. Ty! Hania Melon. Słuchajcie, chciałabym ją troszkę zmienić.
Madzia, weź porozmawiaj z Hanią trochę.
Espina, Zenks,
Poznałabyś się z nią.
Pueba, Parsakon, Shishtawa.
O, Festiwal Miłości, no to jeszcze lepiej. Zaraz się tam wybierzemy. Macie jeszcze oboje tydzień e, na to, żeby dorosnąć.
Oh.
Bierzmy tam, chodźmy z Hanią, e, z Darkiem. A Jonathan sam pewnie przyjdzie. No i tak, słuchajcie. Lecimy dalej. Um, jeżeli chodzi też o założenie na ten odcinek, to absolutnie nie mam żadnych. <laughs> W sensie... Um, myślę, że po prostu zagramy sobie jeszcze ten tydzień, żeby wiecie, e, oni już w następnym odcinku byli dorośli. W sensie młodzi dorośli. No i zobaczymy, co się tam będzie działo w międzyczasie. No, a jeżeli chodzi, kochani, jeszcze o takie rzeczy bardziej organizacyjne, w innych moich seriach już o tym mówiłam, ale w końcu powstał harmonogram filmów. Tak więc Rodzina Melon oraz Hazardzista będą naprzemiennie w czwartki. Wyzwanie wężownika standardowo jak zawsze we wtorki i w soboty, kochani, Dolina Niezbędna, The Sims dwa gra turowa. Także tak się na ten moment prezentuje no harmonogram, no co ja wam tutaj będę dużo mówić. Musiałam o tym wspomnieć, bo w tej serii jeszcze o tym nie mówiłam, także okej. Słyszałeś o czymś takim jak igrzyska? Najwyraźniej działa to tak, że grupa simów zostaje wysłana na jakieś odludzie i muszą ze sobą walczyć do upadłego.
A...
Zorbo. Sefis. Flimon Shusha. <laughs> Wayne. Lavo.
Dobra, weź tutaj porób rzeczy z Madzią.
Rogue.
No i tak, um, możecie oboje tutaj zapytać o aktualny związek, o podzielenie się mądrością.
Number.
Dobra, przestańcie flirtować.
Ah, Nopsa. Fella
Ojej, ale im się zrobiło.
Balafoy Kate. Yatufet.
Weźcie sobie coś poróbcie. Y, o! Ty mogłabyś kupić obiekty... Czekaj, targuj się, a później kupuj obiekty festiwalowe.
Floney.
Nie da rady.
Nurkska Shararg.
He.
Brain
No to kupuj. Weźmy sobie bańki mydlane może. Śnieżnej kuli nie chcę. Ty, ale...
Walake. Chima Kabij. Olawate. Yanshi.
Ty załóż fes- y, koszulkę festiwalową?
Oh, Bomidor. Nurkska Shararg.
O, no i super.
Rain Dubma.
Przeproś go. O, a później możesz w ogóle zebrać rzeczy. Zbierz cały plon. Ty też.
Infaloi Trifibozer Duzerxis. Pribners Wixel Zergloob. Bully if not Tregnas Wevo Wazapin Zazayump Tivna Fimbu Fushizang Shishobi Burba Zuzerxis Lazutzel Flays Wetzel Weezwap Swang One Rushi Sibs Loni Fweeb Chop Dip Nib Lanub Kriesel.
O, no właśnie, poczekaj. Proszę zasadzić strelicję. Lilię. Chryzantemy nie musisz, ale tutaj proszę zasiać. Uuu, osiągnęłaś etap. Zobaczmy, co ty tutaj możesz robić dalej. Siódmy zmysł. Wiesz co?
A może ty byś jakieś tam eliksiry robiła? No. Okej. Albo wiesz co? Zostawimy ci. Albo nie, dobra, masz. I co tam dalej chcesz robić? Trzecią rangę i trzy pojedynki chcesz wygrać. Ty weź idź podlej teren.
Yeah?
Wiesz co, Madzia?
Just
Zostawimy Bożydara samego, bo on i tak idzie spać, a ty się wybierzesz do Glimbruk. Glimbruk, Glimmerbruk. Będziesz się tam pojedynkować i robić te rzeczy, co chciałaś. Niech no ja tylko znajdę to przejście magiczne. Słuchaj, wiesz co? Może ci kupimy... Um, nie, czekaj, wróć, wróć. Chciałabym, żebyś ty tam poszła... E, nie do ale... Albo do Alei Magów? Chyba tak. E, na jakieś zakupy, o właśnie. Kupuj, e, chowańca jakiegoś sobie kupisz. Kruk, motylik, sowa. A weź sobie może tego motylika. O, to sobie weźmiemy. I idziemy dalej. I weź sobie tego motylika, e, stwórz. A to jest ten, <laughs> Adrian. A, magiczny mop. Ha, dobra, bierz. Magicznego mopa. Okej. I czy tutaj jeszcze coś możesz? Jakieś składniki do eliksiru? No to nie, to nic takiego w sumie stąd. Ty, nie wiedziałam, że tutaj rzeczy lewitują. A z tej strony coś jeszcze możesz kupić? Czy jak zwykle tylko jakieś pierdoły tu są? Dobra, pozbieraj to, co, co jest do zebrania. I trzeba będzie kogoś wyzwać na pojedynek. Może ciebie.
Oblet, a theory.
Watanabe! Pifitel Dimpish.
Scubafa Chuba!
Saquinario.
Kumasi Terabu.
Merg. Shumba Smurgs.
Fuis! Chewbacca! Uh, Zobe with a noose.
O kurczę, chyba wygrywasz.
Gobafa!
Zamonacero?
Ah! Huh? Oh! Ah! Ah!
Tak, wygrałaś.
Ibs.
Jas. Okej. E, to w takim razie dawaj jeszcze raz ją spróbuj. O artefakt, może wygrasz coś ciekawego.
Monkey Sweetie Scubafa!
Różdżka leśnej polany. No to jeszcze raz. Jak tak dobrze ci idzie, to jeszcze raz o artefakty.
No Beta. Scoobie. Zonizo!
O nie, teraz ty przegrywasz.
Isa.
No nic.
Rainik. Ina Prebe.
A z Salmą spróbuj. Aha, nie, poczekaj, bo musisz się uspokoić. Nie chcę, żebyś klątwę jakąś dostała. Nie idź spać. Um, weź tam wróć do centrum. Ej, ale przy... Aha, musisz trzech innych ludzi. To bez sensu. W sensie, że walczyłyśmy tylko z jednym tam człowiekiem. Weź spróbuj um, eksperymentować. Masz jeszcze chwilę. Zanim się posikasz, nie?
Sul Suli.
Okej, festiwal.
Suli.
Idźcie na ten festiwal, pewnie, że tak. Kim będziecie? Kawalarzami czy psotnikami? Ja myślę, że będziecie kawalarzami. O, to nie tu.
Chima Golarga Swan.
Albo nie, dobra, do psotników.
Boy.
A, dobra, czekaj. E... Weźmy sobie tą śnieżną kulę. No i co? Nie chcę nic więcej. O nie, Madzia zdobyła złośliwość. <laughs> Trzeci poziom.
Ah.
O nie, ja nie chciałam, żeby ona była złośliwa.
Maybe?
Trzeba było wziąć jednak kawalarzy. Zapytaj o termin. Co już czwarty? Ej, za szybko ci coś wchodzi. Przekonaj, że herbata jest zatruta. O, dobra, dobra, dobra. Idź do domu.
<laughs> Bożydar. Biegaj. Nie zostało ci dużo. No właśnie. Super.
Binkapa Fremic.
No i co? Ty teraz musisz zaczekać, aż będziesz młodym dorosłym. I dopiero pójdziesz dalej. Tramwaj by cię przejechał. Okej, jutro święto zbiorów. No, a mamy co zbierać, słuchajcie. A zaproś sobie Jerego, czemu by nie? Płotka, rozdymka i sum. Pokaż no e, te twoje ryby. No, powiem ci, że tego suma to można by wrzucić do akwarium. Niech sobie pływa. Okej, mamy święto zbiorów. Oczywiście Bożydar nic nie lubi. Przynajmniej jesteście zgodni. Dobra, nasz sum niech się nazywa Sumers. Bardzo kreatywnie, słuchajcie. Mogłabyś w sumie przede wszystkim umyć i słuchaj, powiesić dekoracje. Pięknie. A ty co? Słuchaj, może byś obdarował tego gnoma? Wręcz mu sałatkę. Może cię nie kopnie prądem. Okej.
Wow.
Eee, później ty. Temu trzeba dać kostkę przyszłości. I jeszcze powinien być trzeci. No. Okej, co tam będziesz gotować? Jajecznica z bekonem. I tu jeszcze jeden, to jemu też daj sałatkę. Okej. I proszę tutaj odchwaszczać i opryskać przeciw owadom. A ty? No to dzisiaj macie wolne. Fajnie. A Bożydara w ogóle trzeba przebrać.
Dobra, Madzia miała ostatnio swój czas, więc teraz e, niech się Bożydar wybierze. Słuchajcie, na magiczną polanę. No, Bożydar, proszę tutaj e, idź sobie na ryby. Złowisz coś nowego? Dobra, idź sobie łowić teraz tutaj. A wiesz co? E, na płotkę sobie idź. Może coś złapiesz. Dobra, jeszcze chwilę musisz wytrzymać. A ty, słuchaj, mogłabyś pielęgnować ogród. Dobra, wracaj już do domu. E, wracaj? <laughs> Przyzwij tego chowańca, co ty, co ty go tam masz. Adrian, no dobra, przyzwij Adriana. E, to jest ten, to ja już wolę sowę. Weź tutaj proszę, stwórz z Hektorem. Dobra. E, chowańce. Przyzwij chowańca. Hektor. No, pięknie. Super. I poćwicz sobie magię. Ćwicz praktyczną magię.
Weibo!
Dobra, idźcie jeszcze na ten festiwal smaków, pozbieracie rzeczy. No, proszę mi tutaj e, zebrać cały plon.
Ty weź sobie udział. Zebrałaś wszystko?
Mola Shubine.
Weź sobie też udział. Bożydar nie dał rady. Okej, a jej się udało standardowo. A weźcie sobie te przyprawki. Czemu nie? Nie wiem, co, słuchajcie, się z tymi przyprawami robi.
Lamina Quar.
Um, zamów ulubionego drinka. I ty tak samo zamów ulubionego. Zobaczymy, co dostaniecie, bo ja już nie pamiętam. Bożydar dostał
Alicia Robo. Griha.
cierpki smaczek, a ona
Lamarck Amibi?
śmietankowa kola. Super, tylko mogłabyś się iść wysrać. W sumie mogłabym wam postawić też kosz. No i tak, takim gołym tyłkiem bożydarowym będziemy kończyć ten odcinek. Eee, no, został im generalnie jeden dzień do bycia młodymi dorosłymi, także stwierdziłam, że zostawię sobie jeszcze taki zapas, jakby wiecie. Zrobimy jut- jutro. <laughs> Jutro w sensie simowym jutro coś ciekawego. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał i że nie wyszedł w ogóle zbyt krótki, bo niby ile sześć dni praktycznie żeśmy zagrali, a większość czasu naprawdę milczałam. Także mam nadzieję, że, że się nie zanudziliście. <laughs> Albo właśnie wręcz przeciwnie, macie niedosyt, bo to jest zbyt krótkie. <laughs> Koniecznie zostawcie łapkę, subskrypcję na kanale i wiecie, całe to bla, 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 bla. Nie muszę wam chyba powtarzać za każdym <laughs> razem. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!